Tak nie musi być. Nie musi być tak, że czujemy się pogubieni. Nie musi być tak, że kręcimy się w kółko. Nie musi być tak, że czujemy się gorsi, słabsi i czujemy te blokady, tą niemożność, tę niemoc, ten nadmiarowy stres. Tak nie musi być. Tak głęboko uważam i tak głęboko wierzę i tak głęboko jestem przekonany, że tak nie musi być, ponieważ nadmiarowy stres, blokady, które nas powstrzymują, napięcie, które nas ściska, to poczucie mniejszości i gorszości z czegoś zawsze konkretnego wynika. Wynika albo z nieprzepracowanej przeszłości, albo z konfliktów, które mamy w sobie, bo jesteśmy rozdarci, albo z tego, że nie umiemy sobie poradzić ze źródłami stresu, których doświadczamy. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie jest 10 metod, 10 sposobów, 10 dróg na to, aby radzić sobie z blokadami, aby radzić sobie z napięciem, aby radzić sobie z nadmiernym stresem, to zapraszam Cię na ten najbliższy webinar. Zapraszam, ponieważ tam opowiem Ci o bardzo konkretnych sposobach, które należy robić. Opowiem, co należy robić, jak należy robić, aby przeciwdziałać, aby nie doprowadzić do napięcia, blokad, stresu i jak z tych blokad, napięcia, stresu wychodzić, gdy ktoś się kumuluje. Ponieważ gdy ktoś doprowadza do tego, że napięcie, stres, blokady się kumulują nadmiarowo przez wiele lat, może nawet doświadczać wypalenia, marazmu, a nie daj Boże depresji. Dlatego niesamowicie ważna jest profilaktyka, aby nie doprowadzić w swoim życiu, w życiu swoich bliskich do najgorszych stanów emocjonalnych. Jednocześnie, jeśli doświadczasz tego przygniecenia, kręcenia się w kółko, marazmu, to koniecznie bądź na tym webinarze. Opowiem Ci, jak jest 10 dróg, 10 sposobów na to, żeby z tego wychodzić. Zapraszam serdecznie.